Witam. Zgodnie z zapowiedzią sprzed dwóch tygodni dziś prezentujemy ćwiczenie z poprzedniego odcinka, ale już wykonywane na dwie strony obiema nogami. Na początku możecie mieć trudności z przyswojeniem sobie tego ćwiczenia, dlatego dobrze będzie, jeśli będziecie głośno podpowiadać sobie kolejne elementy prowadzenia piłki, to znaczy podeszwa wewnętrzna, zewnętrzna, podeszwa, podeszwa, wewnętrzna, zewnętrzna i tak dalej. Zobaczycie, jak wielokrotność powtórzeń wpłynie na wyrobienie nawyku, który spowoduje, że to ćwiczenie będziecie robić szybko, dynamicznie i bez zastanawiania się, którą nogą lub częścią stopy macie w danym momencie dotykać piłkę. Namawiam do wytrwałości i życzę dużo radości z wykonywania ćwiczenia. Zapraszam za dwa tygodnie, do zobaczenia.